Siemanko widzowie, z tej strony Padre Pedro, a to jest kolejny już odcinek z gry Diablo 4. I w tej chwili musimy spotkać się z Lorathem w Gulranie. Sprawdźmy sobie, gdzie to jest. To jest tu. Tutaj... Nie będziemy tego robić, cokolwiek by to nie było. Czy będzie dobrze się tutaj teleportować? A spróbujmy. Czemu by nie? Okej, czyli generalnie są trzy akty obecnie naraz rozpoczęte. Ja robię trzeci. Twój powrotny portal miejski zostanie zamknięty, gdy opuścisz miasto. No spoko. Nie, to nie będzie dobra droga. Tam jest ślepy zaułek. Paszcza Gulranu. Okej, ale to też jest chyba ślepy zaułek. Okej, nie mogę tam wejść, bo lokacja się ładuje, czy nie mogę tam wejść, bo się nie da tam wejść. To jest bardzo istotna kwestia. Okej, uznajmy, że się nie da tam wejść. Co znaczy, że musimy się wrócić. Kurde, nie wiem, czy tędy nie byłaby lepsza droga. No ale trudno.
Okej, jak tu rangę zmienić? Okej, może tędy, jak pójdę na południe, to będzie przejście do tego miejsca, gdzie mam się spotkać z Lorathem. Zero przeciwników. Bije jedną dołu. Posępny bezkres. Poziom 19. Okej. I teoretycznie tędy na północ. O, Shadow Hunter 27 nas goni.
Nie, gdy jestem w mieście.
A, to już jest miasto.
Dobrze, że jesteś. Szkoda tylko, że nie masz ze sobą armii czy czegoś.
W zasadzie to mam.
Eliasz tu jest?
Bez wątpienia umościł się w pałacu. Za wysokim murem i zatrzaśniętymi bramami. Nie zdołamy przejść.
Wiesz, kto zdoła.
Zolaja,
Co? Ile wiadomości wysłałam, co? Jak długo Oyuna jest zaginiona? Uwięziona z tymi rzeźnikami. Może być ostatnią osobą, która wie, gdzie jest tunel.
jeśli nadal żyje i jeśli tunel w ogóle istnieje.
Nie ufasz mi.
Oczywiście, że nie. Jesteś złodziejką. Przydatną lata temu, owszem, ale widać, że masz jakiś inny powód, aby odnaleźć tę Oyunę.
Nie twój interes.
Gdybym chciał znaleźć Oyunę, od czego mam zacząć?
Ma dom w okolicy targowiska. Miałyśmy się tam spotkać, ale niestety nie zdołałam tam dotrzeć.
Tylko wróć żywy. Wątpię, czy ta cała Oyuna warta jest ryzyka.
Ale miałem tu schodzić, czy nie miałem? Miałem. Okej, wychodzi na to, że trafiłem do jakiegoś miasta, które zostało przejęte przez te demony.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jest i 20 poziom.
Nie, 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 nie pozwól, żeby mnie dopadli. Dziękuję ci.
Widziałaś kogoś imieniem Oyuna?
Nie, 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 nie wiem. Kanibale wyłapują wszystkich, zabijają, ucztują.
Kanibale.
Ale niektórych ciągną gdzieś dalej. Ponoć do więzienia. Czemu mieliby trzymać kogokolwiek przy życiu?
Więzienie.
Może dlatego, że nie są kanibalami.
Możliwe, że Oyuna jednak żyje.
Albo są nie tylko kanibalami. Okej, ale i tak muszę iść na północ, nie na południe. A przynajmniej tak mówiła chyba wieśniaczka o północy. Ajajaj, ciekawe, czy mogłem je uratować, czy nie było wyjścia.
Mocne buty.
Potrzeba mi więcej esencji. Potrzeba mi więcej esencji.
Znajdź wejście do miejskiego więzienia, tak? Porzucony westybul. Uuu, jaka muzyka. Okej. Chodźmy w prawo.
Nie dam już rady zjeść więcej, a oni ciągle nas karmią. Owocami, miodem, chlebem i winem. Spróbuję się opierać, ale siłą wpychają mi jedzenie do gardła. Wszystko mnie boli.
Ciekawe. Każą jeść na siłę? Trochę jak w horrorze 7, gdzie główny morderca, seryjny morderca zabijał zgodnie z 7 grzechami głównymi. I przy obżarstwie kazał swojej ofierze wcinać spaghetti z puszki? Jak mnie pamięć nie myli? O! O, easy.
Jesteś tu?
Kto? Kto idzie? Ty nie jesteś nim. Kim jesteś? Ten odgłos siekania ucichł i pomyślałam, że teraz moja kolej.
Przysłała mnie Zolaja.
Ona nadal tu jest?
Wkrótce ją zobaczysz. Musimy przebić się przez targowisko.
Znam inną drogę, bezpieczniejszą. Przez stare skrzydło więzienne lata temu po trzęsieniu ziemi zostało odcięte.
Nie potrzebuję bezpieczniejszej.
Ci kanibale? Skąd się wzięli?
Ta ściana przed nami. Kiedyś było wejście do starego skrzydła więziennego. Dasz radę się przebić? Nie. Po prostu myślałam, że tak będzie bezpieczniej.
Przebijemy się. Trzymaj się blisko mnie.
Walking Dead.
Madajowe łoże? Nie. To chyba tak się nie nazywało.
Skończyła mi się esencja.
Kurde dziewczyna, ale jak już mówisz, że znasz drogę lepszą, to chociaż żebyś poprowadziła tą lepszą drogą.
Spójrz, tam!
No i jest wyjście.
Udało się. Ręce nadal mi się trzęsą. Daj mi chwilę. Widziałam go na królewskim dworze. Zjawił się niezapowiedziany. Zażądał, by oddano mu miasto. Nadzorcy oczywiście wysłali go do więzienia. Całą noc śmiali się z tego dziwaka. I już nigdy więcej się nie zaśmiali.
Mhm.
Tak, gdzie ona jest?
O, niedaleko.
Jesteśmy bezpieczni. Tutaj nic ci nie grozi.
Zolaja!
Oyunna! O, wróciłaś do mnie!
Czekałaś w ciągłym niebezpieczeństwie.
Och, ty uparta krowo. Oczywiście, że na ciebie czekałam. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
Cokolwiek, byle daleko stąd.
<clears throat> Cóż, szczęście ci sprzyja pomimo głupoty.
Ty.
A, Lorat przysłał tego tutaj, aby cię odnalazł. Potrzebują dostać się do pałacu.
Niedaleko stąd jest stary tunel. Wejście do niego znajduje się w pieczarach. Za wnęką oznaczoną krzyżem nadzorcy. Dwie szable złączone u rękojeści. Naciśnij lewą głownię, by je otworzyć.
Pieczary. Mogło być gorzej.
Podróżniku. Dziękuję. Uważaj na siebie.
Jazda! Wio!
To był chyba koń kupca. Zachowajmy to dla siebie.
Małe złodziejaszki.
Wiesz, gdy się poznaliśmy, sądziłem, że więź z Lilith zaprowadzi cię w objęcia ciemności. Tak jak Eliasza. Ale może się myliłem, bo zrobiłeś tu wiele dobrego. Zobaczymy.
Okej. Chodźmy w takim razie do tych kanałów odpadowych. Czas się trochę ubrudzić.
Zastanawiałem się nad planami Eliasza, które z pomniejszych złych zamierza przywołać. To, co zrobił z Gulranem, jest wskazówką.
Utopił miasto we krwi.
Co oznacza, że jego celem musi być albo Duriel, albo Andariel.
Czym się różnią?
No ładnie.
Duriel żywi się fizycznym bólem. Andariel lubuje się w umysłowej i emocjonalnej udręce. Jeśli Eliasz zdoła przyzwać pomniejsze zło, nieważne które, kolejne miasta podzielą los Gulranu. Jedyna nadzieja w tym, że nie ukończył jeszcze rytuału przyzwania.
Oyuna twierdziła, że wejście do tunelu jest w ukrytej wnęce.
Tak czy siak będzie czekała mnie fajna walka z bossem. Także mnie to cieszy. Ale myślę, że to jest dobry moment na to, żeby zakończyć ten odcinek. Także dzięki widzowie, że byliście ze mną po raz kolejny. Piszcie w komentarzach, czy czekacie na jakieś inne produkcje, jeżeli wam się Diablo 4 nie podoba. Nie będę ukrywał, że w tym roku wychodzą jeszcze przynajmniej 3 gry, które na pewno będę kupował na premierę i które na pewno będę ogrywał albo na streamach na żywo, albo nagrywał specjalnie na ten kanał. I nie zapomnijcie o <laughs> lajkowaniu filmików i subskrybowaniu kanału. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku z gry Diablo 4. Heja!